Witam, dzień dobry. Ogromnie, ale to ogromnie dziękuję za udział w mojej ankiecie. Kilka osób nie lubi. Ankieta dotyczyła, czy lubicie nowości. Kilka osób zaznaczyła, że nie lubi nowości. I ja to bardzo szanuję, bo nie każdy musi lubić nowości. A dzisiaj Wam pokażę, jakie zrobiłam sobie dwie koszulki. Generalnie mamy nowy konfigurator na naszej stronie i jestem taka podekscytowana, bo bardzo długo dużo czasu to zajęło i takie naprawdę już czasami to straciłam nadzieję, że to w ogóle zadziała. Ale jest, można się tam bawić, można piosenkę sobie wygenerować tam tekst piosenki, można z klocków do Scrabble ułożyć przeróżne zdanie, przesłanie, co tam sobie wymyślicie. Także jeszcze jedno będzie, ale na razie nie mogę powiedzieć. Także póki co cudnego dnia, ja dzisiaj do fryzjera lecę zrobić odrosty, będę nowa, ładna. Cudnego dnia i pysznej, uśmiechniętej kawy. O tak, kawa dzisiaj na